Jestem w Szubinie po spotkaniu z mieszkańcami Szubina i okolic. Udane spotkanie, między innymi dyskutowaliśmy na temat prywatyzacji, czy też wcześniej komercjalizacji służby zdrowia. Mieszkańcy byli tym bardzo zainteresowani ze względu na jednak ważną sferę, którą jest służba zdrowia i ogromny niepokój w związku z tą reformą, która w tej chwili jest wprowadzana przez panią minister Kopacz. A tu lokalnie w Szubinie są doświadczenia i to doświadczenia mocno kontrowersyjne. Państwo tutaj w Szubinie jesteście troszkę w innej sytuacji, bo już doszło do przekształceń własnościowych, powstał niepubliczny zakład opieki zdrowotnej. Przyznam szczerze, że dla mnie przykład Szubina łącznie z Nakłem jest przykładem, szczerze mówiąc, patologicznych przekształceń. Przedtem byłem dzisiaj na dyżurach i na spotkaniach również w innych miejscowościach, w Osielsku, w Łabiszynie, w Barcinie. Spotkania były bardzo dobre, bardzo interesujące. W zeszłym tygodniu była konferencja prasowa i podjęta inicjatywa dotycząca wojskowych zakładów lotniczych wspólnie z poseł Bańkowską, ale także innymi parlamentarzystami, poseł Ciemniak, posłem Walkowiakiem, posłem Mojzesowiczem, posłem Kłopotkiem, złożyliśmy pismo do premiera Tuska, gdzie jednoznacznie wyrażamy swoje zaniepokojenie tymi planami, które w tej chwili mają być wdrażane. Załączyliśmy też pismo od związków zawodowych, które jednoznacznie opowiadają się przeciw włączeniu wojskowych zakładów lotniczych do Bumaru. Dużo pracy, dużo spotkań, a jednocześnie tak wspaniałe i radosne wydarzenia tu lokalnie w Bydgoszczy, jak chociażby awans Zawiszy do pierwszej ligi, z czego wszyscy, również i ja jako kibic, ogromnie się cieszę.